Hejka, z tej strony Paulisia, a to jest kolejny odcinek ze Spyro. Mm, I dzisiaj sobie lecimy z miastem na klifie. Przepraszam, bo ja nie powinnam chyba powiedzieć dzisiaj lecimy, bo ja cały czas, co każdy odcinek, że dzisiaj lecimy. To jest już chyba powtarzalny motyw, tak jak przywitanie i do widzenia, nie? Um, no dobra, w każdym bądź razie mamy dzisiaj miasto na klifie. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś e, masywnie długie, że nie będzie to massive, expressive czy coś tam, nieważne. W każdym bądź razie nie pamiętam, bo wiem, że grałam w ten poziom, jak wyszła na premierę, miałam swojego streama nawet. Przeszłam całą grę, co jest bardzo niespodziewane, bym powiedziała. No w każdym bądź razie no przeszłam tą grę i wydawało mi się, że on nie był taki jakiś masywny ten poziom, ale teraz nie pamiętam totalnie, wam powiem. O, tego gościa znam. Dobra. Czy widzę, że jego pelerynka jest koloru szarego, więc już widzę, że nie da rady go tutaj szpalić, więc tak. E, dobra, i wiem, że tutaj miałam ten problem, że gdzieś mi jednego diamenta zawsze brakowało. Jakby on gdzieś tam wpadł pod łap, to jest e, przerąbane, no, bym powiedziała. To jest bardzo dziwny poziom będzie. O nie, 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 nie! No, stara. Oj, stara. Mm, już zaczynasz? Ju, już zaczynasz? No zaczynam, zaczynam. Jeszcze się dobrze gra nie zaczęła, ja już zaczynam. Gryzelda, oddawaj. Oddawaj to, co tam chowasz w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Znaczy w swoim garku. Nie kotku, tylko babo. <laughs> Dobra, czas się odrestaurować. Da, dawać mi swoją... Dawaj. Ja tu chyba nie będę ryzykować z rozwalaniem tego. Tu mamy dwa jeszcze. Dobrze. Słyszę małego gnojka? Znowu. Z jajkiem. Uciekinier z jajkiem.
Aha, to ja mam gonić za tobą dookoła budynku, tak? No spoko. Znaczy, wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim, że ja pewnie zaraz go zgubię. Znaczy tak, że pewnie gdzieś wywalę prosto w murek i to jest dla mnie now-, nie jest dla mnie nowością, nie? Bo ja jestem właśnie taką osobą, która w którymś momencie nie trafi. O, tak jak teraz. I wykrakałaś. Wykrakałaś i, wy-, i za-, zaraz znowu się to stanie. Już jest niebezpiecznie blisko. Znowu dwa razy było niebezpiecznie blisko. Dobra, mamy jajco. Mamy starego smoka. Także zobaczmy, co to jest. Halvor uratowany. Czyżby Gothic?
Jakim cudem smok może spopielić metalową zbroję?
Pamiętaj, Spyro, płomienie nie zaszkodzą zbroi, ale szarża i twoje rogi powinny zrobić swoje.
Nie, nie Halvor. To był Halvor, tak? Halvor to był chyba ten kupiec, yy, kupiec sprzedawca ryb, tak? Z portu. No chyba, że coś mylę. Wiecie, starość, nie radość i takie inne rzeczy. Dobra, zanim polecimy, kurde, na górę, to widzę, że mnie takie rzeczy ciekawe czekają. A w każdym bądź razie, zanim polecimy na górę, ja sobie pozwolę pootwierać skrzynki, pozbierać sobie diamenty, wszystko z dołu. Przy okazji może życia nie stracić, nie? Dobra, tu już byliśmy. Niestety w tej części Spyro nie potrafi wpłynąć, pływać, więc yy, pływać ani nurkować, więc yy, jeżeli spadniemy do wody, no to automatycznie będzie kaput mm, dla nas ogólnie, a w kolejnych częściach Spyro już będzie normalnie pływał. To jest tak jak z pierwszą częścią Asasyna. E, mieliście coś takiego, że Altair nie pływał, ale na przykład już w następnej części normalnie Ezio pływał, nie? Więc tu chodziło o mechanikę w pierwszej części. W ogóle chyba nie, nie mogli zaprojektować, wtedy może się za bardzo spieszyli. Nie mogli zaprojektować chyba pływania, tak mi się wydaje. Proszę, nie spadaj, stara. Nie dam sobie walnąć w łepek łyżką zupy. Znowu. <laughs> No, halo. O! Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Widzę, że tu jest potrzebny klucz i mamy tam starego smoka znowu w figurce. Dobrze, dobrze. Że, że Gargamella i Gryzelda spotkały się na kawie. Mogę tam dostać diaksa? O, super jest, jak do domu.
No to tu się poziom kończy, ale my jeszcze nie, nie widzieliśmy wszystkiego. Bo ja się staram wam, wie-, wiecie, zrobić sto procent poziomu. Się staram, ale wiadomo, różno, różnie to będzie odebrane. Enzo?
Ej, co jest po drugiej stronie rzeki?
Poszybuj tam, to się przekonasz.
En-, Enzo przypomniał mi się bohater z najnowszej Buffy, w którą też grałam na swoich streamach. O nie, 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 nie! O ty cholero. O ty Spyro cholero! Ja myślałam, że ci starczy. Ja myślałam, że ci starczy miejsca. Byłam pewna tego na sto procent. Sokół Terminator. Oddawaj mnie to. O, no super. Szokole Terminatorze. Wiem, że to są sępy, ale... Ale się nabijam teraz. Może będzie zabawnie przez chwilę. Te, te, te animacje zastygającej jaszczurki jak w jakichś, nie wiem, kreskówkach. Nagle stoi w miejscu i rozsypuje się na drobne. Tego się nie spodziewałeś, ptaku. Czemu ta ważka nie pracuje, ja się pytam. Czemu nie pracuje ważka? Ojejku. Tu jest prąd. Trzepło. Trzepło i walnęło. Ty. Sokole. Szokole Terminatorze. Nie dotykaj, stary, nie wolno.
Dotarłeś do najwyższego punktu miasta na klifie. Stąd możesz się dostać dosłownie wszędzie. Na twoim miejscu skorzystałbym z wiru.
No, a ja na twoim miejscu bym poleciała na górę i, i wykorzystała miejsce, z którego mogę wszędzie wlecieć i spróbować sobie, o. Genialnie wszystko pozwiać. Spadłabym znowu, no. Jak, jak ta sierota bym powiedziała, no. Tragedia, nie uważasz, stara, zaraz pożegnasz się życiem swoim spoczym.
Dobra, coś jeszcze tutaj trzeba zdobyć. Moment, moment. To jest trochę za mało diamentów, bo nawet nie wiem, ile jest tutaj. Jest czterysta, to jeszcze brakuje osiemdziesiąt. No, sześćdziesiąt. I gdzie ja niby mam to zdobyć? <laughs> Wiecie, ja wrócę tam, bo jeszcze widziałam gdzieś tutaj taką petardkę. I prawdopodobnie ta petardka rozwali mi skrzynkę, chociaż nie mam pojęcia, bo tam to jest skrzynka chyba na kluczyk, ale kluczyka tutaj nie uświadczymy chyba na tym poziomie. No pięknie. No pięknie, no spróbujemy z bliska. Myślałam, że z najwyższego punktu damy radę, ale to było chyba kłamstwo ogólnie. To jest najwyższy punkt, tak mi się wydaje, na chwilę obecną. Dobra, zobaczmy, gdzie to leci. Czy to poleci tam, tamtą skrzynkę? Tak, poleciało tamtą skrzynkę. Widzę, że jakiś diamencik za dziesięć jest. Ale tak mi się wydaje, że może nie starczyć. Chociaż nie wiadomo. E, dobra, co tu mamy? No, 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 no. I gdzieś jeszcze coś przepadło. Dobra, to jest bardzo ciekawe. Gdzie jest reszta diamentów? Czyżby wpadła gdzieś, albo ja czegoś nie zebrałam prawdopodobnie. No i ja miałam taki właśnie problem, jak grałam wcześniej tą grę, że gdzieś mi umknęły te diamenty. A co jest najlepsze, my chyba wszy-, cały poziom żeśmy obeszli. Chyba prawdopodobnie. Gdzieś tu pewnie gdzieś tu jeszcze coś jest. Ale przy mojej mniejszej spostrzegawczości tak bywa, no, że nie widzę po-, pośrednich elementów czasami. Okej. Tak jakby część mi diamentu albo wpadła pod mapę, albo nie wiadomo gdzie. Trzeba pamiętać, że te poziomy w Spyro nie są aż takie odległe. Więc one gdzieś tu prawdopodobnie muszą być.
Wątpię, czy tam gdzieś na górze, chociaż... Nie, tam na górze nic nie ma, więc one gdzieś tu muszą być. A jak nie będzie, to trudno. Ja też nie będę tego tyle szukać. Tu się zastanawiam. To czasami przez to, że nie zginęłam, się coś nie zgliczowało, nie? Bo tak też bywa czasami, zwłaszcza w tych nowych grach, gdzie twórcy są bardzo przyzwyczajeni, że o, raptownie możemy sobie to poprawić. Jeżeli gracz zgłosi błąd, poprawimy albo nie poprawimy, to jest pytanie. No i się okazuje zawsze, że te gry przychodzą takie niedopracowane. Kiedyś jak nie było tego internetu, ja pamiętam z PlayStation jeden, to nie było takiego problemu. Wydali grę i trudno, nie było update'ów, nie było one day patchów i innych takich, yy, innych takich czary mary, które pozwalały twórcom się nie pomylić i musieli dostarczyć. Okej, widzę, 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 widzę. O! Ojej, ojej, dobra, jest, Boże. Stara byś prawie spadła. Nie, nie! Kot się na mnie patrzy jak debila, przepraszam, kocie, przepraszam, nie patrz na mnie tak. Ja mam tutaj obserwatora, wiecie, ja tutaj rozmawiam do was, ale tak naprawdę kot mnie tylko słucha. To jest pozdrowienia dla kici, nie? Okej. Dobra. Aha! I, i dalej. Dalej. Nie zmienia to faktu, że dalej brakuje mi dwóch diamentów. To jest ta sytuacja ze streamów. Skończyło się. Nie wiem, gdzie mam tego szukać. No nic. No nic, trudno. Zrobiłam wszystko. Chyba że gdzieś przy garze, ale sprawdzę jeszcze ogarki. Może gdzieś tutaj coś wypadnie. Chociaż powiem, powiem szczerze, wątpię. Ale może z garka coś wypadło i nie, nie zebrałam tego. Może powinnam po prostu rozpalić ogień pod garem. Tak, zjedz sobie. Moja ty piękna ważko. Może gdzieś tutaj jest ostatni. Ale ja go zazwyczaj nie widzę. Ja go nie dostrzegam. Ja jestem ślepa. Ja nie będę, ja nie będę go widzieć po prostu chyba. Więc wiecie, to jest problem tego, że o gdzieś ten diament musiał zniknąć. To jest chyba ten jeden problem. Znaczy próbowałam przez internet go znaleźć, jaki, jakieś tam filmiki oglądać, ale nie jestem w stanie zlokalizować, w którym miejscu ten diament jest.
No dobra, nie ma tu nic. No trudno. Już nie, niestety, brak czasu. Ale poszukam. Może poszukam prywatnie, zobaczymy, czy znajdę w ogóle czas, żeby coś takiego się wydarzyło. Okej, jest. Bez rozmowy. Dam radę. Dobra, uciekam. E, także to już chyba wszystko. E, w takim razie dziękuję Wam bardzo za dotrwanie do końca materiału. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa, pa.